Okej, będą trzy etapy. Powiem Ci o absurdzie. Absurd podejścia, które polega na leczeniu problemów psychicznych lekami różnego rodzaju, czyli fizycznymi obiektami, które umieszczasz w swoim ciele, aby wyleczyć problem psychiczny. Powiem Ci o absurdzie czegoś takiego. Później będzie głębia. Wejdziemy głębiej w temat. Wyjaśnię Ci, w jaki sposób to głębia rozwiązuje Twój problem. I później powiem Ci o trudności pracy z głębią jako powodzie do uciekania w kierunku leków. To dlatego ludzie uciekają w kierunku leków. Do tego przejdziemy. Na początek chcę zaprosić Cię do opisu. Tam możesz zapisać się na konsultacje ze mną, na których Ty przedstawiasz mi swoje konkretne problemy i ja po ich wysłuchaniu, wspólnej analizie i zaprezentowaniu Ci specjalnie wyselekcjonowanych technik wspólnie omawiamy dostępne rozwiązania problemów i nad tym pracujemy. Więc zapraszam Cię do linku poniżej, tam możesz zapisać się na sesję, konsultację ze mną. A teraz zapraszam Cię do filmu, więc zacznijmy od absurdu profesjonalnego podejścia. No bo patrz, jest to podejście profesjonalne, jest to podejście oficjalne, tak podobno według ekspertów się powinno. No bo jeżeli na przykład idziesz do jakiegoś konkretnego lekarza i ten konkretny lekarz, czy to jest jakiś psychoterapeuta, czy kto to jest tam, osoby, które dają te leki, to jest w ogóle nieistotne. Osoba, która przepisuje ci jakieś konkretne leki, robi to, ponieważ ona prawnie jest do tego upoważniona i to jest wszystko takie bardzo profesjonalne, tak? Brzmi to bardzo poważnie, profesjonalnie. A na przykład ja, który nagrywam teraz ten filmik i wstawiam go na YouTube, jestem traktowany, chodzi mi ogólnie o youtuberów, tak? Jest to traktowane tak z przymrużeniem oka, że ja na przykład teraz potencjalnie jestem jakimś człowiekiem, który coś tam se gada do kamery, jakieś bzdury, coś tam se gadam. A poważnie są traktowane właśnie osoby, które gdzieś siedzą w gabinetach, które przepisują leki i to są profesjonalnie, bo prawnie upoważnione osoby. I to jest oczywiście dokładnie na odwrót i osoby takie jak ja, czyli niezależni badacze, mówią prawdę, a ten główny nurt jest oszustwem. I to jest oczywiste, jeżeli jest się człowiekiem uświadomionym, to wtedy jest to oczywiste. Ale bardzo dużo ludzi nie jest uświadomionych i tego nie wie i myślą rzeczywiście, że na przykład ja, dajmy na to potencjalnie, jestem właśnie takim potencjałem na jakiegoś gostka, który sobie coś tam gada, jakieś bzdury.
Coś se umyślał, włączył se kamerę, se wstawia. Nic poważnego. Okej, więc absurd profesjonalnego podejścia polega na tym, że idziesz do właśnie konkretnej, jakiejś określonej osoby, która daje ci jakieś leki i są takie przypadki i tego jest bardzo dużo. Być może oczywiście są osoby, którym to jakoś pomogło. No, okej, zapraszam cię do komentarza, możesz napisać, w jaki sposób leki ci pomogły i tak dalej. Ale w bardzo wielu przypadkach wygląda to tak, że osoba, która bierze takie leki, to na przykład mijają lata i ta osoba dalej jest dokładnie w tym samym miejscu, w którym była wcześniej. I te leki, owszem, jakby pomagają polepszyć samopoczucie, ale jest to sztuczne polepszanie samopoczucia, jest to zakrywanie cały czas problemu. I widzę, że w społeczności osób, które mają tego typu problem, to jakby widać, że te osoby wiedzą, że te leki nie rozwiązują ultimatywnie problemu i nie zbliżają się do źródła problemu. Te osoby to wiedzą, to widać, ale nie są w stanie sobie inaczej poradzić, dlatego cisną na tych lekach, powiedzmy. Jest taki film, który jest niezwykle ważny, jeśli chodzi o ten temat, leczenie bez leków i ogólnie różnego rodzaju choroby psychiczne czy problemy psychiczne. Don Juan de Marco z Johnnym Deppem i Faye Dunaway. Polecam Ci obejrzeć ten film, ponieważ tam jest dokładnie ten problem przedstawiany, w jaki sposób to leki są tak naprawdę odpowiedzialne za niszczenie ludzkiego życia, a w jaki sposób to głębia jest odpowiedzialna za szczęście, za sensowność w życiu. I postać, którą gra Johnny Depp, przecudownie przedstawia i wyjaśnia właśnie tą koncepcję, o której mówię, że to głębia ludzkiego życia jest odpowiedzialna za rozwiązywanie problemów. Czym ta głębia jest, postaram się jeszcze jakoś wyjaśnić w tym filmie, ale ogólnie myślę, że w wielu moich filmach poruszam temat głębi na różne sposoby, która właśnie musi być obecna w życiu każdego człowieka. I teraz tak, więc absurd profesjonalnego podejścia polega na tym, że ktoś przepisuje ci te leki, mijają lata, ty masz dalej ten sam problem, ale osoba, która przepisała ci te leki, zrobiła to, tak? Przepisała ci te leki, czyli patrz, wejdźmy w to głębiej. Przychodzisz do osoby, która jest ekspertem, ten ekspert, uwaga, skupmy się, ekspert, to jest ekspert, potencjalnie, niby, teoretycznie, to jest ekspert niby. Ten ekspert daje ci lek, mówi ci, proszę, to jest lek, który ci pomoże.
I osoba bierze ten lek, nawet jeżeli jest tak, że ta osoba prosi o lek, proszę o lek, to jest pewien ekspert, który ma upoważnienia prawne. Daje ci ten lek, mijają lata i problem dalej nie jest rozwiązany, a osoba jest uzależniona od tych leków. Czyli ekspert oficjalnie do tego powołany daje ci te leki, po czym efekt jest taki, że nie ma efektu. Albo jest pogłębiony problem. Co się dzieje? O co chodzi? Problem jest dalej. Nie został rozwiązany. Więc po co to było? Po co to brałeś? Żeby czuć się fajnie? Fajnie. Fajne uczucie. No, ale po co się czuć fajnie? Jeżeli życie nie ma sensu twoje, to po co masz się czuć fajnie w tym życiu? Po co? Jeżeli twoje życie nie ma sensu, jeżeli nie wymyśliłeś sobie sensu, nie stworzyłeś dla siebie sensu, to po co masz się czuć fajnie? Co ci to da? Nic. Co ci to może dać? Więc ludzie idą do problemu od złej strony. Bo to nie chodzi o to, żeby zlikwidować skutki problemu, tylko żeby zlikwidować przyczyny problemu. Czyli jeżeli twoje życie nie ma sensu i ty chcesz to wyleczyć tym, że będziesz się fajnie czuć, no to okej, będziesz się fajnie czuć, ale życie dalej nie będzie miało sensu, więc cierpisz i tak, i tak. Bo ludzie nie cierpią, bo cierpienie, które się w tobie pojawia, to złe samopoczucie, jest skutkiem braku sensu. Więc to jest w ogóle rozwiązywanie problemu od błędnej w ogóle strony. To jest coś absurdalnego, wręcz takiego, jakbym chciał obejrzeć telewizję bez telewizora, albo chciałbym nakręcić materiał bez aparatu. Rozwiązywanie problemu, nie rozwiązując problemu. Starasz się czuć dobrze, jednocześnie w ogóle nie skupiając się na przyczynie tego, że czujesz się źle. Tylko lecząc to, że czujesz się źle. Bez znajdowania sensu w tym i przyczyny jakiejś tego złego samopoczucia.
Okej. Głębia i dowody to będzie drugi etap. Więc bardzo dużo osób jest takich, którzy mówią, że wyleczyli depresję, wyleczyli nerwicę, czy różne inne problemy, które mieli natury psychicznej gdzieś, w sposób pozbawiony takiego właśnie podejścia, że biorę leki albo że na przykład, nie wiem, robię coś powierzchownego. Tylko osoby te rozwiązują swoje problemy jakby samemu, bez jakichś ingerencji. Po prostu samemu, zajmując się swoim życiem, zajmując się tym, co chcieli zawsze zrobić. Ponieważ każdy ma trochę indywidualne problemy. Problemy, które ty masz, to co konkretnie jest problematyczne w twoim życiu, w jakiejś konkretnej dziedzinie życia, finanse, miłość, zdrowie, to problemy, jakie masz w tych sferach, w konkretnej sferze możliwe, że masz na przykład jakieś większe problemy, w innej mniejsze, a możliwe, że w każdej z tych sfer jakieś tam problemy masz. To rozwiązanie problemów w tych sferach jest tym, co ty tak naprawdę chcesz zrobić. I ponieważ masz problemy w tych sferach, dlatego masz problemy natury psychicznej i fizycznej. Bo problemy w tych sferach działają tak, że wpływają one na twoją psychikę i wnętrze, ciało fizyczne. I są określone rzeczy, które ty chcesz zrobić w tych sferach i jeśli ty je zrobisz, to wtedy właśnie następuje prawdziwy proces leczenia. Bo te sfery życiowe, które wymieniłem, praca, miłość, zdrowie, to jest całe twoje życie. To jest prawdziwe twoje życie. Całe twoje życie. Twoim życiem nie jest praca, do której chodzisz codziennie i te schematy, które codziennie wykonujesz nieświadomie, oglądanie telewizji, chodzenie do tej pracy, do której nie chcesz chodzić tak naprawdę, to nie jest twoje życie. To nie jest twoje życie. To nie jest twoja praca, ta, do której chodzisz i wydaje ci się, że jest twoją pracą. To nie jest twoja praca. To jest oszustwo. Zostałeś oszukany. Praca prawdziwa twoja polega na tym, co chcesz robić w życiu. To jest twoja praca. Czyli to, co kochasz, to, co jest twoją pasją, to jest twoją pracą prawdziwą. Jeżeli nie wykonujesz pracy, której kochasz, którą chcesz wykonywać, zostajesz oszukany, ponieważ spędzasz całe swoje życie robiąc coś, czego nie chcesz. Więc to nie jest życie, tylko to jest oszustwo życia. To jest przykrywka życia. Życie przykryte, pod przykrywką. Wręcz pod przykrywką. Tak jakbyś wręcz był bohaterem filmu szpiegowskiego, gdzie udajesz kogoś, kim nie jesteś. Czyli chodząc do tej pracy, której nie lubisz, udajesz, że ją lubisz, czy też udajesz, że chcesz do niej chodzić, czy też udajesz, że musisz do niej chodzić. Różne to są rzeczy.
Więc o co chodzi? Chodzi o to, że bardzo dużo osób wyleczyło się, stosując się do praw filozoficznych, do po prostu budowania filozofii jakiejś swojego życia. No bo filozofia w stylu chodzę do pracy, której nie lubię i mam zniszczone zdrowie i miłość w swoim życiu, sferę miłosną, to to nie jest filozofia życia, to jest brak filozofii. To jest filozofia, gdzie wszystko jest do dupy. To to nie jest filozofia, bo filozofia jakaś charakteryzuje się sensownością, tym, że to do czegoś sensownego prowadzi, tym, że są w tym jakieś wartości, coś z tego wynika, jest to w jakiś sposób efektywne, produktywne. Więc bardzo dużo osób, które wyleczyło się z różnego rodzaju problemów, wyleczyło się, ponieważ stosowali konkretną jakąś filozofię w swoim życiu. Ich życie miało sens i oni tym wyleczeniem się udowodnili, w jaki sposób naprawdę można się wyleczyć, ale te dowody nie są do końca traktowane poważnie i ludzie dalej nie chcą podejmować się tej ciężkiej pracy, którą trzeba wykonać, żeby sobie poradzić z różnego rodzaju problemami. I dlatego w trzecim etapie filmiku chciałem powiedzieć o trudności tej pracy, która odpycha ludzi od jej wykonywania, a ona jakby pcha ludzi do leków, tak? Czy do dróg na skróty, czy do dróg, które miałyby być niby szybsze, a kończy się to tak, że to jest tylko poprawa samopoczucia, czyli jest to powierzchowne rozwiązanie problemu, a problem cały czas tkwi głębiej. I teraz nieliczne jednostki się przebudzają i chcą rzeczywiście poradzić sobie z problemami, a nie cały czas udawać, że sobie radzimy z problemami. To jest też pewien problem częsty, że ludzie udają, że sobie radzą z jakimś problemem, na przykład gadając o tym problemie, tak? Byłem w takiej sytuacji, że latami ja na przykład rozmawiałem z różnymi osobami o różnych problemach, tak naprawdę sabotując ich rozwiązywanie tym rozmawianiem o nich, ponieważ kiedy rozmawiasz z kimś o tym, że rozwiązujesz swój problem, to wtedy tak naprawdę to, co robisz, to oszukujesz siebie samego, że rozwiązujesz ten problem. Oszustwo polega tutaj na tym, że mówienie o rozwiązywaniu problemu twojego daje ci złudne uczucie, jakbyś rozwiązywał ten problem samym rozmawianiem o tym, że go rozwiązujesz. I to jest bardzo często stosowana technika, którą ludzie robią nieświadomie, że właśnie dyskutują, że no ja pracuję nad tym, ja zrobiłem tamto, będę robił to. Dużo rozmawiania o tym, pewnego rodzaju nawet niekiedy emocjonowania się tym, że niby rozwiązujesz problem. I czyli ludzie robią wszystko wokół rozwiązywania tego problemu, rozmawiają o tym, co zrobili, co robią, co będą robić, emocjonują się tym, co zrobili, co będą robić, co robią.
Z różnymi osobami dyskutują, pytają się o ich zdanie, o ich doświadczenia, w czym też jest taka ukryta próba zdobycia poparcia ze strony innych, że rzeczywiście rozwiązujesz problem, żeby otoczenie ci potwierdziło twoje kłamstwo, że rzeczywiście rozwiązujesz problem. Teraz patrz, problem polega na tym, że rozwiązywanie problemu to rozwiązywanie problemu, czyli kiedy ty mówisz o tym, że rozwiązujesz problem, nie rozwiązujesz problemu, tylko mówisz, że go rozwiążesz, czyli to nie jest rozwiązywanie problemu. I trzeba się przebudzić, tak, i przestać robić to, co jest niby rozwiązywaniem problemu, patrz, rozmawianie o tym, a przestawić się na rzeczywiste rozwiązywanie problemu, czyli podejmowanie działań, akcji i nawet nie musisz w ogóle nikomu o tym mówić, nawet chyba lepiej byłoby, żebyś o tym za bardzo nikomu nie mówił, bo rzeczywiście zauważyłem, że jak o tym gadasz, to wtedy ta energia do rozwiązywania problemu idzie w tą rozmowę o rozwiązywaniu problemu. I ludzie gadają, gadają, że o, działamy i ta energia wtedy się rozpływa i ty już wtedy nie chcesz rozwiązywać problemu, nie masz do tego energii, bo wolisz zajmować się tym gadaniem, bo to jest takie przyjemniejsze niby rozwiązywanie tego problemu, niż rzeczywiście pójście i działanie, podejmowanie nieprzyjemnego, brutalnego działania. Okej, więc mam nadzieję, że to ma sens. I teraz ja podchodzę do tematów bardzo głęboko, bardzo filozoficznie, bardzo metafizycznie, a nie gadam jakichś powierzchownych, prostych rzeczy, bo nie ma to sensu. Jest bardzo dużo materiałów w internecie, gdzie ludzie mówią w sposób prosty, oczywisty, przystępny, powierzchowny. Takie odpowiedzi możesz znaleźć wszędzie. Ja staram się udzielać odpowiedzi troszkę bardziej tajemniczych, nie do końca zrozumiałych niekiedy, ponieważ chcę dotrzeć gdzieś głębiej, do jakiegoś sedna problemu. Dlatego ja mówię językiem trudnym niekiedy i mocno filozofuję czasem, ponieważ ja chcę się dostać do miejsc, do których nie zabiorą cię inne materiały. Na tym polega specyfika mojego przedstawiania problemu. I ja też to, co ja robię, to jest po prostu prezentowanie ci innego podejścia. Staram się zaprezentować ci inne, ciekawe, oryginalne, niespotykane, dziwne podejście, z którym niekiedy możesz się nie zgadzać, ponieważ ja po prostu przedstawiam ci swoje refleksje i pewnego rodzaju chcę też zbliżyć się jak najbardziej do tego, aby przedstawiać ci prawdę, aby przedstawiać ci po prostu prawdziwe fakty. I trochę tak jest, że wszystko to, co ja mówię, opieram na faktach, na tym, co widzę, na tym, co jest wokół. Przedstawiam ci proste rzeczy, staram się też to uprościć, mimo że staram się wejść bardzo głęboko, metafizycznie i mówiąc językiem niekiedy niezrozumiałym, zbyt mocno filozoficznym, to staram się też pokazać ci prostą prawdę. Ponieważ często jest też tak, że Dużo rzeczy jest komplikowanych. Że no niby na przykład, wiesz, ludzie, dajmy na to, biorą leki, które mają im rozwiązać problem, po to, żeby jakby, ponieważ myślą, że rozwiązywanie tego problemu jest zbyt trudne. Coś takiego, no nie? I ludzie biorą jakieś właśnie antydepresyjne leki, które mają pokonać problem natury psychicznej. Ja nie mówię, że to na pewno na 100% nie jest w żadnym stopniu pomocne, tylko staram się przedstawić inną naturę problemu depresji, no nie? I też nie mówię tutaj, nie chodzi mi w tym materiale o tym, coś co powinienem mówić na początku chyba, <laughs> nieważne. Nie mówię też w tym materiale o tym, że nie wiem, że nigdy żebyś nie brał żadnych leków czy coś takiego, no nie? Bardziej to się tyczy problemów psychicznych, to o co mi chodzi w tym filmie, że psychiczne problemy, żeby bardziej starać się rozwiązać je psychiką, no bo to jest problem psychiczny, a nie fizyczny, no nie? Okej. Więc mam nadzieję, że to, co mówię, jest w jakiś sposób przydatne. Jeśli czegoś nie rozumiesz, z czymś się nie zgadzasz, z czymś się zgadzasz, masz jakieś kolejne pytania i tak dalej, i tak dalej, to pisz w komentarzu. Jeśli nie chcesz pisać komentarza, bo się boisz, bo się wstydzisz, bo masz jakiś dłuższy problem, to pisz maila. Jest mail, powinien być w opisie, tam jest parę rzeczy. Możesz też wejść właśnie na tę sesję, poczytać sobie o tych sesjach. Zapraszam Cię do zapisów na sesje, konsultacje, w których będziemy wspólnie pracowali nad Twoimi problemami, Ty mi je przedstawiasz, wspólnie je analizujemy i działamy, no nie? Więc jeżeli moje podejście jest dla Ciebie wartościowe, to czym prędzej zapisuj się na sesję i działamy. Dobra, to dziękuję Ci bardzo za wspólnie spędzony czas i widzimy się w kolejnym filmie.